Witam was bardzo serdecznie, to jest 29 odcinek. My ostatnio zrobiliśmy finish u Manu, potem zrobiliśmy u Robin, potem zrobiliśmy u Spike'a i przed chwilą zrobiliśmy u Emi. I tak właściwie w tej grze pozostają mi tylko jeszcze dwie rzeczy, bo robić pościgi, <laughs> czego się naprawdę boję, bo mnie to wkurwia strasznie. Przepraszam, nie powinienem przeklinać. Wbić 50 poziom, zrobić pościgi, to dwie rzeczy. I trzecia, fanaberia. Przez całą grę zaoszczędziłem 600 tysięcy, bo tak właściwie kupowałem sobie tylko i wyłącznie BM-ki, a w większości to jeździłem swoim E46 gruzem. O, możemy sobie stabilizatory jeszcze kupić. Sprzęgło jeszcze 4,9 potrzebuję, kolektor mam. 50 poziom. 4,8. Mamy 1063. No i możemy sobie kupić cóż takiego? Back. Ten samochód wygląda jak troll. Custom F132. V8 o mocy 850 koni. To ja nie wiem, te cylindry to są chyba jak głowa. Skoro to osiąga tyle. Nie słyszałem nigdy o tym samochodzie, totalnie. Jeśli by to był, nie wiem, coś z etanolem, to bym jeszcze może zrozumiał. A tu sama V8 to musi robić naprawdę wrażenie. Wygląda to jak troll. Aha, tu nie można nawet tego ulepszyć. Kurde, ja chciałem poświęcić pieniędzy trochę. Kupmy sobie. O, myślałem, że to monster będzie. Dobra. Zobaczmy, jak w ogóle tym się będzie jeździło. W sumie nie wydałem na to jakoś przesadnie dużo. Cóż jeszcze można tutaj więcej kupić? A weźmy sobie dla jaj. Kupmy se dla jaj Aventadora. Dla jaj po prostu. Przejdziemy się i jednym, i drugim. A tu mogę po prostu ulepszyć to. Patrzcie, sprzęgło ma już najlepsze. Z upływem czasu weźmy tu jednak. Jakieś tanie te części strasznie. Drift.
Bez sensu jest kupować Aventadora pod drift, no sorry. Więc po prostu nie kupimy go pod drift. Zastanawiam się po prostu tak flatowo, czy on osiągnie więcej koni mechanicznych od GTR-a. Kurde, ja myślałem, że tutaj jest trochę wyższy potencjał w sensie samochodów. To mi da bardzo dużo i daje mi już więcej. Tryka. Ale ja chcę się tym tylko tak właściwie przejechać. Ja pewnie nawet tym nie będę grał. Jak już będę robił pościgi na koniec, to będę robił GTR-em, no bez przesady. No ma więcej. Tylko pytanie, czy to będzie raczej samochód do jeżdżenia po prostej. No dobra, bo zobaczmy sobie tak. Jeszcze tu możemy sobie zrobić tak na przyczepność. No kurde, ciśnienie chcę więcej. Ale zróbmy tak. Tak. 3. Tak. Tak. Ten. Tak. Sztywne. Sztywne. Moc. Okej, i dla jaj. Czy mogę sobie jeszcze spersonalizować to właśnie w taki sposób beka? Żeby była beka? Nie mogę. Dobra, wyjeżdżamy najpierw bekiem, a potem wyjeżdżamy sobie Aventadorem. Poświęcimy chwilę czasu, może policję poogarniamy i tak dalej, nie? Także, no bo takie rzeczy mi już tylko zostały. Fanaberie mamy zaliczone. Jeszcze teraz dwie rzeczy. Wbić poziomy, to raczej do poziomów to będzie najlepszy drift po prostu GTR-em. No i może być policja jeszcze. Kurde, jeździ się jak bolidem, no bo to wygląda jak bolid. Dobra, dobra, dobra. Gdzie jest police? Police, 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 police. Codzienne. Kurde, nie widzę nigdzie police. Ej, nie widzę nigdzie policji. No, czuję się, jakby wyjęli mi ten samochód z Hot Wheelsów. Więc nie podoba mi się. Ciwo. Kurde, jakiś on taki śmieszny jest, strasznie śmieszny.
Ciekawe, jak on sobie w tym... No tutaj mamy powiedzmy jakiś teren jeszcze, nie? On w tym sobie powinien właśnie dobrze radzić. Ale nie na streetie. Te wielkie opony, widzicie to? <laughs> Dobra, pojedźmy z policją. Nawet jak będziemy musieli karę zapłacić, mandat tam 20 kafli, to i tak nie zbiedniejemy. Mamy. Ja wydałem te pieniądze tylko i wyłącznie na fanaberię. Mi zależało tylko na GTR-ze i GTR-em przeszedłem grę i jestem z tego bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Będę mógł zrobić podsumowanie, pogadać sobie na koniec gry. Wydaje mi się, że dzisiaj nawet mogę ukończyć tą grę. Zobaczymy. Zobaczymy, pożyjemy, zobaczymy. Jeszcze poziomów nie wbiję teraz w ułamku sekundy. No nie. Jeździ się dziwnie. Dlatego pościgamy się z policją tym bekiem. Okay. Prędkość maksymalna nie była chyba jakaś super. Ile? 300? 400 tamtym robiłem, więc... Znajdźcie mi powód, dlaczego warto by było tym bekiem jeździć, a był to najdroższy samochód, nie? Znaczy najdroższy, najbardziej na prawo. <laughs> Ale chyba też był najdroższy. No taki trolik. O, jest policja. Dwie blokady bym chciał. Mnie złapali. Małem. Chociaż z drugiej strony cieszę się, że tak szybko. Przynajmniej nie będę musiał tym jeździć. Dobra, dajmy sobie teraz szansę na... Dorwali mnie. Pierwszy raz. Dobra. Zobaczymy teraz jak Aventador. Potencjalnie rzecz biorąc raczej powinien być on najszybszy z tych samochodów, które ogólnie mamy w tej grze. Ale ja mam taką manię, że ja się nie patrzę na kamerę, tylko patrzę się po prostu... Może... A nie. A, tu jest bliżej.
Się dusi przy zmianie biegów. Nie no. On rwie strasznie. Tak jakby biegów nie... On żyłuje tak tą odcinę strasznie. Ciekawe, ile nim można pojechać, ale myślę, że... Kurde, nie patrzyłem na te statystyki, ale ja pierdzielę te statystyki. Ja chcę patrzeć na realia. Kurde, on jedzie bez problemu 3 paki. No on do pościgów może się średnio nadawać. Serio? Myślałem, że znowu mnie złapią. Kurde, ja nie ukrywam, że jednak te blokady to ja bym w końcu załatwił. Nie byłoby źle. Dwie. Przebij się przez dwie blokady. Nie, do ścigania się z policją nie podoba mi się ten samochód. Zrobię zwrotny. Ona driftować umie. Co? Takim pomysłem by było? Nie wiem, wjechać na highway. Co ja tam będę robił? Samo co zawsze. Nie wiem, ja może nie potrafię w policję. A tu mam sporo do nadrobienia jeszcze z tą policją.
Niszczyć wszystko. Najgorsze jest to, że tutaj jak wbijamy te poziomy poszczególne, to jakoś nie czuję, żeby wtedy było ciężej. Trzech mnie ściga, no okej. Powiem wam szczerze, ja trochę powątpiewam też czasem, że da się zniszczyć radiowozy. Trzeci poziom. Jest blokada. Ta blokada się liczy. O dziwo. O dziwo się liczyła. Bo niektóre mi się nie liczyły. Złożone z tych płotków. O, i ta może mi się teraz nie zaliczyć. Kurde, zaliczyła mi się, lol. Mamy to. Uciekam, biorę GTR-a i nagrywam jeszcze O, tu na przykład była wreszcie jakaś normalna. Nie, może ten GTR jest zbagowany. Kolce powinienem teraz wjechać jeszcze, nie? Albo powinien mi złapać. Z kim to ten GTR zbagowany? Albo może nie wiem, jakiś unlucky miałem, nie wiem. Skocz do garażu. Bierzemy GTR-a i jeszcze nagramy sobie dzisiaj 30 odcinek. Kurde, więc... Bo nabrałem takiego optymizmu na to wszystko. Także te dwa samochody już sobie odrzucam. I zobaczymy, jakie mamy jeszcze zadanie. No a teraz będziemy mieli na pewno tego bardzo dużo. Na pewno. To jest bardziej jak pewne. To jest bardziej jak pewne.
Co mam zrobić? Okej. Wyścig? Niski poziom, także widzicie, że ja muszę tu całą hierarchię przejechać od niskiego do wysokiego, więc kurde no XD. Czuję się właśnie trochę jak w przedszkolu teraz. Widzę tu żadnych glin. Ale patrzcie, będę miał okazję podriftować, porobić punkty. Szynka do punktu. Naprawdę aż tak olałem ten wątek pościgów. Emi też miała misję na przykład typu osiągnij 320 na godzinę, nie? Tutaj na przykład było przebicie przez dwie blokady. A, zasuwamy. W następnym odcinku na pewno uda mi się wbić 4.8. No to już jest top, top, top. Jak ja zobaczyłem sobie, że to jest poziom trudności niski, to sobie myślę XD, po prostu co ja zrobiłem po prostu z tym wątkiem przez tą całą grę. Olałem. Przez chwilę myślałem, że muszę uciec. Coś. Serio.
Musi zadzwonić albo napisać. Także jeździmy sobie bezcelowo. Bezcelowo przez te miasto. Można też poogarniać te miejsca, na przykład strefy driftu. Wiadomości. I mamy średni. Albo nie, zróbmy to jeszcze teraz, no bez przesady. I w następnym zaczniemy. Zen Garage. 2 kilometry, także kurde. Ale widzicie, już mamy poziom średni. No myślę, że ten wątek z tych wszystkich może być najkrótszy. To nie mi. Ale tutaj też były takie misje typu spotkaj się z ekipą, tu, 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 tu. Na pewno nie będziemy mieli momentu idealnego, bo nie zrobię tego. Jak to się nazywa? Nie, nie, ekipy. Nie mam ekipy, więc się nie da tego zrobić. Hot Wheels. Serio? Serio? Dobra, kończę. Yo. Piszcie komentarze i tak dalej.